Cześć, nazywam się Magda Dzikowska-Wilk, a to jest podcast Finansowy Flow. W tym podcaście dzielę się wiedzą z zakresu finansów, produktywności i tego, jak przekuć je w skuteczną strategię działania. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak sobie radzić, kiedy przychody nie są regularne. To jest druga część serii. Poprzedni odcinek ogólnie i w uproszczeniu przedstawiał pomysły na generowanie i zarządzanie nadwyżką finansową. Ten odcinek jest o tym, jak zaplanować budżet, kiedy przychody nie są regularne, a następny odcinek będzie o planowaniu nieregularnych wydatków. Najpierw opowiem, kto może mieć nieregularne przychody, o jakich sytuacjach tu mówimy. Potem omówię taki prostszy wariant, kiedy te przychody się wahają, ale amplituda tych wahań jest nie większa niż dwadzieścia procent. Następnie postaram się dać najwięcej pomysłów na to, jak poradzić sobie, kiedy te wahania są większe. To zaczynamy. Taki typowy przykład to osoba, która pracuje gdzieś na etacie lub innym typie umowy i dostaje raczej regularne dochody co miesiąc. Kto więc może mieć nieregularne dochody? Na przykład osoby, które pracują na umowie ze stałą pensją, ale oprócz tego mają też jakąś dodatkową działalność, która przynosi dochody. Albo osoby, które pracują na etacie i wpadają w drugi próg podatkowy, w związku z czym pod koniec roku mogą dostawać nawet kilka tysięcy mniej pensji netto. Oczywiście osoby, które prowadzą firmę czy jednoosobową działalność gospodarczą, ale też osoby na B dwa B, które co prawda mają stałą pensję, ale na przykład z powodu podatku V A T, z którego rozliczają się kwartalnie, ich dochód w różnych miesiącach się waha i komplikuje życie. Co zrobić przed przygotowaniem budżetu od strony przychodów, kiedy mamy nieregularne przepływy? Przede wszystkim, jeśli prowadzisz jednoosobową działalność, rozbij i analizuj finanse osobiste i firmowe osobno, jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś. To znaczy, że powinieneś, powinnaś mieć osobno tabelki na analizę przychodów i kosztów firmowych i domowych. Najlepiej jest do budżetu domowego co miesiąc przelewać sobie stałą pensję i ewentualnie raz na kwartał czy nawet na rok przelać sobie większą kwotę w ramach bonusu. I wszystko super, ale ile ma wynosić ta stała pensja? I na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dalszej części tego podcastu. Żeby to zrobić, będziemy potrzebować budżetu rocznego w rozbiciu na miesiące. Spokojnie, zrobimy to razem. To, co się jeszcze przyda, to podział przychodów na grupy, taka segmentacja. Może jakaś grupa przychodów jest stabilna, a druga się bardziej waha. Na przykład Twoja pensja w głównym miejscu pracy jest stabilna, a dodatkowa praca na boku raz zarabia więcej, a raz mniej. A może masz kilka kanałów sprzedaży i jeden przynosi dosyć stabilny dochód, a drugi potrafi się mocno wahać. Chodzi mi o to, żebyś dopasował, dopasowała poniższe kroki do swojej sytuacji. No to część pierwsza, autodiagnoza, czyli jak wyglądały Twoje przychody w skali roku.
Bierz dochody ze wszystkich miesięcy. Osoby na etacie biorą pensję, która im wpływa netto na rachunek, a osoby z inną formą zatrudnienia biorą wpływy na konto od kontrahentów, pracodawców, pomniejszone o koszty związane z prowadzeniem działalności oraz podatki. Sumuj sumę dochodów z całego roku, podziel przez dwanaście miesięcy. Masz średniomiesięczne dochody. I teraz sprawdź, o ile odchylały się Twoje realne miesięczne dochody od tej średniej. Policz, jak silne to są wahania. Jeśli wahały się między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia procent od średniej, to ten prostszy przypadek omówię w pierwszej części podcastu, a jeśli wahały się bardziej, to w drugiej części. Tutaj już możesz uwzględnić, że na przykład jakiś kawałek Twojego dochodu jest miesięczny stały, a jakiś zmienny i bardziej obserwować, jak waha się ten zmienny kawałek. Zaczynamy od scenariusza prostszego, czyli dochody się wahają, ale jeszcze mieszczą się w tych widełkach powiedzmy osiemdziesiąt do stu dwudziestu procent. I to jest jeszcze taka w miarę bezpieczna sytuacja, bo możesz po prostu założyć, że Twoje dochody są na poziomie osiemdziesiąt procent, a wszystko inne to jakby bonus. I planuj swój budżet tak, jakbyś zarabiał te osiemdziesiąt procent. Czyli weź swoje średniomiesięczne dochody, które masz już policzone w tym pierwszym kroku, przemnóż je przez osiemdziesiąt procent i to będzie dochód, który weźmiesz do zaplanowania swojego budżetu na miesiąc i na rok, bo zakładamy, że mniej niż te osiemdziesiąt procent to dochód nam nie spadnie, więc to jest taki bezpieczny poziom planowania. osiemdziesiąt procent to jest oczywiście przykładowa wartość. Jeśli na przykład dziewięćdziesiąt procent Twoich dochodów to stała pensja i dziesięć procent to dodatkowe przychody, to zmień te procenty w taki sposób, żeby pasowały do Twojej sytuacji. Czyli przyjmij, że te dziewięćdziesiąt procent to ta stała minimalna wypłata. Następnie rozciągasz tak ustaloną wysokość dochodów na wszystkie miesiące. No, czyli na przykład robisz sobie tą tabelkę, ten budżet. W Excelu, arkuszach Google, na kartce, gdziekolwiek, gdzie czujesz najmniejszy opór. W kolejnych kolumnach wpisujesz sobie nazwę miesięcy. Może być od stycznia do grudnia, ale może być też od marca do marca, jak Ci teraz pasuje w obecnej sytuacji. Chodzi o to, że chcemy widzieć od razu cały rok. I ten minimalny przychód wpisujesz sobie w każdym miesiącu. W kolejnym odcinku wpiszemy też wydatki i upewnimy się, że nadwyżka tych przychodów nad wydatkami jest na akceptowalnym poziomie, ale nie dzisiaj. Dzisiaj jest strona przychodowa. Realnie, prawdopodobnie co miesiąc na Twoje konto będą wpływać inne kwoty. Na razie traktuj te dodatkowe środki jak bonus i odkładaj je. Nazwijmy to taką przychodową poduszką. Zdecydujemy, co zrobimy z tymi środkami i jak dołożymy do tabelki wydatki. Jeśli masz osobne konto firmowe i osobiste, to nawet łatwiej, bo na Twoje konto firmowe będą wpadać te różne przychody, zapłacisz te faktury, zapłacisz te podatki, ale na swoje konto osobiste możesz przelewać stałą pensję.
Jeśli masz tylko jedno konto osobiste, na które wpada Twoja główna pensja i powiedzmy te dodatkowe gdzieś dochody, to po ustaleniu średniego poziomu Twojej pensji nadwyżkę przelewaj na osobne konto oszczędnościowe. Jeśli w którymś miesiącu okaże się, że jednak w tym miesiącu przychody były mniejsze niż te obliczone przez nas jako minimalne, to wtedy możesz użyć tej poduszki przychodowej i przelać z tego osobnego, dodatkowego konta, żeby dosypać tą brakującą ilość. To na przykład może być sytuacja, jeśli płacisz V A T kwartalnie. Do tej pory być może dwa miesiące robiłeś sobie większy przelew z konta firmowego na prywatne, a w trzecim miesiącu był problem, bo nagle był V A T do zapłaty, no i ten przelew na konto osobiste, domowe był znacznie mniejszy. Dużo lepszy pomysł to w każdym miesiącu przelewać w miarę równą kwotę i odkładać sobie ten V A T na tym koncie firmowym. I w tym wariancie pod koniec roku powinieneś zostać z nadwyżką pieniędzy na koncie, bo twoja poduszka przychodowa, te dwadzieścia procent, nigdzie nie została wydana. Spokojnie, ja pamiętam, że ty tam masz te pieniądze, zajmiemy się nimi, jak ogarniemy wydatki, a na razie zostaw tę kasę w spokoju. No dobrze, to ten przypadek, gdzie wahania przychodów są, ok, ale powiedzmy w dającym się ogarnąć zakresie mamy za sobą. To jest większe wyzwanie do poradzenia sobie w porównaniu do stabilnych przychodów, ale jednak prostsze niż sytuacja, kiedy te przychody hulają w te i we w te i bywają miesiące, gdzie zarabiasz zero, a bywają takie, że zarabiasz trzydzieści procent rocznych zarobków. Przechodzimy do części drugiej. Dobra, kto musi siku, ten pauzuje, kto nie musi, słucha dalej. Nie no, żartuję, nie musicie pauzować, mi nie przeszkadza. Okej, co robimy, kiedy wahania przychodów są znacznie większe? Przede wszystkim zwiększ poziom ostrożności w planowaniu. Planowane przychody zaokrąglaj w dół, a planowane wydatki zaokrąglaj w górę. Tak, być może po roku uznasz, że jednak rok był znacznie lepszy niż te ostrożne szacunki, to wtedy będziesz mieć miłą sumkę, z którą zrobisz, co będziesz chciał lub chciała. Ale jeśli w którymś miesiącu zabraknie ci pieniędzy, to to jest znacznie mniej przyjemna, a często i kosztowna sytuacja. Także spokojnie, bo pieniądze zawsze zdążysz wydać, nikt cię nie goni, a wydanych raz pieniędzy już raczej nie odzyskasz. Początek ćwiczenia jest dokładnie taki sam. Liczysz średniomiesięczne przychody i sprawdzasz, o ile konkretne miesiące odchylały się od tej normy. Dlaczego tak było? Czy to był efekt zaplanowanych wakacji, czy sezonowości w biznesie, czy kompletnie losowa sytuacja? Im bardziej jesteś w stanie przewidzieć, kiedy będą te słabsze miesiące, tym lepiej dla ciebie. Czy jest w ogóle jakiś stały poziom dochodu, na który możesz liczyć? Od tego będzie zależało, jak sobie ustalisz tą średnią wypłatę. Tutaj nie ma żadnej złotej reguły i magicznej kwoty, która zawsze będzie dobra, bo to będzie bardzo zależało od Twojego biznesu i Twojej sytuacji finansowej. I tutaj będzie dużo uproszczeń, bo bardziej mi zależy, żeby ta metodologia obliczeń była jasna, bo to ona jest uniwersalna.
Więc bierzesz te średnie dochody i albo możesz je sobie obniżyć do osiemdziesięciu procent, jak to robiliśmy w pierwszym przykładzie, albo nawet niżej. I z konta co miesiąc przelewasz sobie średnie dochody. W tych miesiącach, w których dochody są wyższe, zostawiasz je na firmowym koncie. A w tych miesiącach, w których dochody są mniejsze, bo na przykład pojechałeś, pojechałaś na urlop, dalej przelewasz średnią pensję, bo po prostu korzystasz ze środków, które tam już leżały na tym koncie. I tu bardzo ważna uwaga. Zwróć uwagę, czy nie jesteś przypadkiem tuż przed niskim sezonem w swoim biznesie. Bo jeśli tak, to nie będziesz mieć wystarczających rezerw, odłożonych nadwyżek na koncie, żeby sobie do tej średniej pensji dokładać. Wtedy przez jakiś czas lepiej jest zmniejszyć swój poziom życia i wydatków do takiego poziomu, jak jesteś realnie w stanie, żeby te nadwyżki na koncie zbudować i potem możesz z powrotem przeskoczyć na wyższy poziom wydatków, ale ze świadomością, że w razie słabszego miesiąca możesz utrzymać ten stały poziom dochodów. Jeśli dopiero rozkręcasz firmę, albo te dochody są bardzo niestabilne i możesz mieć mega słabe miesiące, to nie wiem, czy bym nie ustaliła sobie pensji na poziomie sześćdziesiąt procent. Przyjmij jakiś procent na próbę i oblicz, ile wynosi ta hipotetyczna pensja. I porównaj to do tej pensji, którą realnie sobie wypłacałeś w zeszłym roku. Jeśli było tak, że ta hipotetyczna pensja może w czterech czy pięciu miesiącach była wyższa od tego, co realnie wpadało na Twoje konto, to myślę, że będziesz w stanie ustabilizować swoją pensję tymi nadwyżkami z pozostałych miesięcy. Natomiast jeśli to jest bardziej siedem osiem miesięcy, kiedy okazywało się, że ta hipotetyczna pensja byłaby wyższa niż to, co naprawdę wpływało na Twoje konto, bo na przykład masz kilka bardzo mocnych miesięcy w roku, a reszta roku jest słaba, to ja bym próbowała jeszcze trochę obniżyć tę średnią pensję. I to jest bardzo ostrożne podejście i ono ma swoje wady. Główna wada jest taka, że blokujesz środki, które być może byłoby lepiej wykorzystać, czy na inwestowanie, czy na rozwój Twojej firmy. Tu pewnym rozwiązaniem może być trzymanie nadwyżek na wyżej oprocentowanym koncie oszczędnościowym, no żeby nie leżały sześć miesięcy na Twoim rachunku oprocentowanym zero. Jeśli masz rachunek maklerski, to możesz wykorzystać na przykład fundusze E T F oparte o obligacje o zmiennej stopie. One będą mieć podobne oprocentowanie jak konta oszczędnościowe, a nie mają ograniczeń typu promocja na trzy miesiące i tylko do kwoty stu tysięcy. Tylko wybierz E T F w swojej walucie, czyli jak mieszkasz w Polsce, to w złotówkach. Jeśli użyjesz takiego w walucie euro, to dołożysz sobie ryzyko związane z kursem walutowym, a nie o to mi chodzi. Sprawdzaj też regularnie, czy przyjęte przez Ciebie założenia nie są albo za mało, albo za bardzo ostrożne i koryguj w razie potrzeby. Tu nie ma jednej dobrej odpowiedzi i to Ty musisz znaleźć ten balans, który się sprawdzi w Twoich finansach.
Bardzo duża zaleta tej koncepcji niższej uśrednionej pensji polega na obniżeniu comiesięcznego stresu, tego ryzyka utraty płynności finansowej i tego zastanawiania się, że okej, to ja bym chciała wyjechać i w sumie to mam pieniądze, no ale w sumie to nie wiem, czy mam, bo muszę zapłacić V A T. Albo no niby mam jakieś pieniądze, chcę coś kupić, ale w sumie za miesiąc mogę zarobić mniej, to mogę kupić czy nie. Uśrednianie samemu sobie miesięcznej pensji bardzo pomaga w urealnieniu obrazu swoich finansów i zmniejszeniu tego napięcia, zwłaszcza w tych słabszych miesiącach. Ale tak, to nie oznacza, że w dobrych miesiącach nie pojawi się jakaś irytacja. No bo być może będziesz chciał, chciała coś sobie kupić i zobaczysz, że ta średnia pensja ci na to nie pozwala. A ty przecież wiesz, że te pieniądze są tam na tej nadwyżce. No one tam są. Czemu nie mogę sobie tego kupić? Bo co? Bo jakaś dzikowska z internetów mi nie pozwala? No ale jeśli to ci pomoże trzymać się swojego planu, to możesz sobie na mnie narzekać pod nosem. Ja dam radę. Na koniec garść uwag. Im bardziej przychody się wahają, tym ostrożniej musisz planować też strony kosztów. Dlatego też ja najpierw chciałam omówić przychody i następny odcinek będzie o planowaniu wydatków kosztów. Na nieregularność dochodów bardzo pomaga dywersyfikacja. I ja wiem, że to jest łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale miej to w pamięci, zwłaszcza przy ustaleniu celów rocznych. Jeśli prowadzisz firmę i masz nieregularne przychody, a masz też koszty, które musisz ponieść i zapłacić faktury, zanim ty dostaniesz środki, to tym dokładniej panuj nad cashflow, czyli nad planowaniem przepływów pieniężnych. Ja czuję, że z tego też będzie osobny odcinek. I nie traktuj sztywno procentów, które ja podaję w podcaście. One są orientacyjne, żeby od czegoś zacząć. Jeśli twoja sytuacja jest bardziej stabilna, na przykład ty prowadzisz firmę, ale twój małżonek, małżonka pracuje na etacie i ma stałe dochody w sensownej wysokości, to możesz sobie pozwolić na większe ryzyko. Z kolei, jeśli jesteś jedyną osobą, która utrzymuje rodzinę, to raczej musisz być bardziej ostrożny czy ostrożna. Jeśli większość twoich wydatków jest stała, masz kredyt, rachunki, opłaty za szkołę, musisz być bardziej ostrożny. Ale jeśli trzydzieści procent lub nawet połowa wydatków to ubrania, restauracje, wyjazdy, czyli rzeczy, z których w razie potrzeby możesz natychmiast zrezygnować, to możesz sobie pozwolić na większe ryzyko. Sprawdzaj co kilka miesięcy, może raz na kwartał, czy ta metoda, którą przyjąłeś, ten procent się sprawdza. Może musisz swoją pensję obniżyć albo po roku stwierdzisz, że twoja średnia pensja może być wyższa. W finansach rzadko kiedy jest jedna prawidłowa odpowiedź na jakiekolwiek pytanie. A nawet jak tę odpowiedź znajdziesz dla siebie, to za rok pewnie wszystko się zmieni i trzeba będzie kombinować od nowa. W sumie chyba dlatego ja te finanse tak lubię, nigdy nie ma nudy.
Podsumowując, wiesz już, w jakich sytuacjach możesz mieć do czynienia z nieregularnymi dochodami i że możesz sobie uprościć życie, stosując średnią pensję. Wiesz też, w jaki sposób tę średnią pensję ustalić. Mam nadzieję, że odcinek o nieregularnych dochodach był dla Ciebie wartościowy. Ze swojej strony dziękuję, że poświęciłeś, poświęciłaś mi jedną z najcenniejszych rzeczy, swój czas. Jeśli podoba Ci się ten podcast i nie chcesz przegapić kolejnego odcinka z tej serii, nie zapomnij go zaobserwować i zostawić opinii. Cześć!